Warszawa, 19 października 2022 roku. Szanowny Pan Dariusz Misiuna. Szanowny Panie, ze smutkiem przyjąłem wiadomość o śmierci Pana Ojca, świętej pamięci Władysława Misiuny. Łączymy się z Panem w żałobie. Chciałbym wyrazić najgłębsze wyrazy wsparcia dla Pana oraz wszystkich bliskich, którzy opłakują odejście tego wspaniałego człowieka. W 1966 roku Pański ojciec został odznaczony przez Instytut Yad Vashem najwyższym cywilnym izraelskim odznaczeniem, Medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata oraz otrzymał honorowe obywatelstwo państwa Izrael za bohaterską postawę w czasie zagłady, gdy z pełnym poświęceniem pomagał wielu prześladowanym Żydom, z których co najmniej 12 przeżyło wojnę. Sprawiedliwi to nasi wspólni bohaterowie. Zawsze byli, są i będą dla nas wszystkich wzorem do naśladowania, przykładem prawdziwego człowieczeństwa, wierności zasadom moralnym. Jesteśmy im winni cześć i pamięć, którą należy przekazywać z pokolenia na pokolenie. Proszę przyjąć moje najszczersze wyrazy współczucia i wielkiego szacunku. Jakow Lewin, ambasador Izraela w Polsce.